Cześć! Dzisiaj m.in. o tym, z kim Iga Świątek zagra w kolejnej rundzie Roland Garros, o mojej rozmowie tutaj w Paryżu z Jeleną Ostapenko oraz ponadto o rozstaniu się pary Jan Zieliński-Sander Gillet. Zapraszam do oglądania najnowszego odcinka prosto z Paryża. A partnerem dzisiejszego odcinka jest Warsaw Sport Camps, firma, która zajmuje się nauczaniem tenisa zgodnie z założeniami programu Tenis 10, który jest propagowany przez ITF, czyli Międzynarodową Federację Tenisową. Oprócz nauki gry w tenisa dla dzieci i dorosłych, Warsaw Sport Camps zajmuje się również organizowaniem półkolonii sportowo-edukacyjnych w dni wolne od nauki i w czasie wakacji. Trwają właśnie zapisy na półkolonie letnie 2025. W ofercie zajęcia sportowe: tenis, piłka nożna, grand golf, squash, hokej, koszykówka, badminton, strzelanie z łuku, judo, bubble football, a do tego kurs pierwszej pomocy i survival. Grupy dla dzieci od 5 lat, zniżka dla rodzeństwa 10%. Zajęcia odbywają się w klubie w Wilanowie w Warszawie. Więcej informacji na stronie warsawsportcamps.pl, na Facebooku firmy oraz na Instagramie. Zacznijmy od tego, że Iga Świątek jest w trzeciej rundzie Roland Garros. Swój kolejny mecz rozegra w piątek i jej rywalką będzie Rumunka Jacqueline Cristian, która jest w tym momencie 60. w rankingu WTA. W drugiej rundzie Rumunka pokonała 19-latkę z Czech Sarę Bejlek 1-6, 6-3, 6-3. To chyba lepsza wiadomość dla Igi, paradoksalnie, mimo że Rumunka jest wyżej od Czeszki. Czeszka sensacyjnie pokonała w pierwszej rundzie tutaj Martę Kostiuk i jest 188 na świecie. Niemniej mam wrażenie, że Cristian jest bardziej przewidywalna. Najlepsze jej wyniki to są z tego roku. Australian Open trzecia runda i właśnie Roland Garros 2025 także co najmniej trzecia runda. Bejlek z kolei jest dopiero na początku kariery. Myślę, że gdyby wyszła na Igę, to nie miałaby absolutnie nic do stracenia i biorąc pod uwagę młodzieńczą fantazję, mogłaby, mam wrażenie, bardziej zagrozić Idze, ale oczywiście zobaczymy, jak będzie w piątek. W stolicy Francji miałem także okazję porozmawiać kilka dni temu krótko z Jeleną Ostapenko. Jak doszło do tej rozmowy? Otóż zgłosiłem się, bo można się zgłaszać do wywiadów pomeczowych, do konferencji prasowych i do takich rozmów jeden na jednego. I właśnie poprosiłem o możliwość organizatorów, żeby porozmawiać z Łotyszką. Nieoczekiwanie się zgodzili, bo tutaj jakby nie jest tak, że ma się pewność, że dostanie się zgodę na rozmowę, a tutaj Ostapenko nie grała z z żadną z polskich tenisistek, w pierwszej rundzie z Poliną Kudermietową, Rosjanką, i nie było jej konferencji prasowej takiej dla wszystkich, była tylko właśnie rozmowa ze mną, byłem trochę zdziwiony, ale pozytywnie, więc porozmawiałem z Ostapenko i zapytałem ją o ten mecz z Rosjanką, o Roland Garros 2017, gdy wtedy 8 lat temu okazała się najlepsza, i na koniec także zapytałem o Igę Świątek. Zaczynając od końca, bardzo ładne słowa Jeleny na temat Igi. Cytuję: kompletnie nie zwracam uwagi na to, co się mówi o naszej rywalizacji. Mam do Igi bardzo dużo szacunku, powiedziała Jelena Ostapenko. No, to bardzo są cenne słowa. Przypomnijmy, Łotyszka ma świetny bilans z Polką 6-0. Ostatni raz grały w kwietniu w ćwierćfinale w Stuttgarcie. Tutaj też mogą ze sobą w Paryżu zagrać, o tym za moment. I jak widać, Ostapenko, mimo że jest absolutną dominatorką jak na razie w rywalizacji z naszą tenisistką, to cały czas ma do niej wielki szacunek. Bardzo dobrze, w Polsce się bardzo różne rzeczy pisze o ich rywalizacji, mówi, ale trzeba pamiętać, że to jest sport i nawet jeśli Iga w tym momencie ma zły bilans z tą rywalką, to kto wie, kto wie, co się może wydarzyć w przyszłości. Oddając głos dalej Jelenie, cytuję: myślę, że mogę być bardzo niebezpieczna dla każdej rywalki, nie tylko dla Igi. Wiem, że możemy na siebie wpaść w Paryżu, ale skupiam się na meczu drugiej, a potem trzeciej rundy. Te słowa świadczą o tym, że chyba Ostapenko spojrzała na całą drabinkę przed startem Roland Garros, a tenisistki czy tenisiści różnie robią. Niektórzy w ogóle nie chcą wiedzieć, z kim zagrać mogą ewentualnie w kolejnych spotkaniach, tak na przykład podchodzi do tego Iga Świątek czy Aryna Sabalenka, a inni inaczej. Ostapenko przyznała, że jej zwycięstwo w Paryżu w wieku 20 lat odbiło się na niej negatywnie. Cytuję: gdybym zdobyła tytuł w nieco późniejszym wieku, poradziłabym sobie z tym lepiej. Mentalnie byłabym bardziej gotowa na zamieszanie wokół mnie, na oczekiwania. Wiedziałam zawsze, że mogę wygrać taki turniej, ale nie byłam na to gotowa psychicznie w tamtej chwili. Potrzebowałam kilku lat, by się przyzwyczaić do nowej sytuacji. To jest zawsze ciekawa sprawa, gdy bardzo młoda tenisistka wygrywa tak wielki turniej jak Roland Garros czy inną imprezę wielkoszlemową, bo oczywiście sukces wielki, ale potem poradzić sobie z tym sukcesem, zarządzać tym sukcesem, o czym wielokrotnie mówiła Iga Świątek czy jej psycholog Daria Abramowicz, to jest zupełnie inny rodzaj wyzwania. Emma Raducanu, najlepszy przykład, że wcale nie jest łatwo sobie poradzić po tym triumfie, można wpaść w wir zmian trenerskich, oczekiwań właśnie, nie poradzić sobie z presją, sponsorzy kolejni, no dużo wokół się potrafi dziać i wokół Jeleny Ostapenko też się działo, bo była absolutnie największą gwiazdą sportu, dalej jest w swoim kraju, a jednocześnie Ostapenko to jest bardzo chimeryczna zawodniczka. W rywalizacji z Igą Czuje się świetnie, ale w meczach z innymi przeciwniczkami już niekoniecznie, więc tym bardziej nie dziwię się, że ona musiała sobie troszeczkę to poukładać w głowie, gdy niespodziewanie 8 lat temu była najlepsza w stolicy Francji. Wtedy w finale pokonała Simonę Halep, nikt na nią nie stawiał. Generalnie Jelena sprawiała wrażenie bardzo sympatycznej, była otwarta na moje pytania, nie unikała odpowiedzi. Miło się porozmawiało. Oczywiście tam nie ma przestrzeni na to, żeby teraz usiąść i przez pół godziny porozmawiać, bo tenisistka jest tuż po zakończeniu swojego spotkania, za chwilę ma może jeszcze jakąś inną rozmowę, albo już po prostu idzie na fizjoterapię i potem chce odpocząć, zregenerować się, ale to i tak jest bardzo miła chwila, że można porozmawiać z czołowymi tenisistkami świata. Przechodząc do innych wyników z ostatnich godzin w Paryżu, to Diana Schneider niespodziewanie przegrała z Dianą Jastremską. Widać, że Rosjanka ostatnio rozstała się ze swoją trenerką Dinarą Safiną. No, nie gra ostatnio aż tak dobrze, zwłaszcza jak w poprzednim roku, gdy wygrała 4 turnieje WTA. W turnieju pozostaje Aryna Sabalenka i także Jelena Rybakina gra dalej oraz właśnie wspomniana Jelena Ostapenko. I uwaga, te dwie panie, czyli Rybakina i Ostapenko, zmierzą się ze sobą w trzeciej rundzie. To będzie absolutny hit tej fazy rywalizacji. I jeszcze co ciekawsze może, jedna z nich, czyli Rybakina lub Ostapenko, w ewentualnej czwartej rundzie trafi na Świątek albo Christian. Więc to zobaczymy, czy dojdzie do meczu Igi z Ostapenko. O tym oczywiście wszyscy już zaczynają dyskutować, ale poczekajmy. Najpierw Polka musi dojść do czwartej rundy, albo ewentualnie najpierw Ostapenko. Zobaczymy, które z tych spotkań będzie rozgrywane wcześniej w piątek. No generalnie zobaczymy, jak to się ułoży. Miejmy nadzieję, że Iga dojdzie do czwartej rundy, a z kim się będzie mierzyć, musimy poczekać. W turnieju męskim z kolei pozostają w grze także m.in. Tommy Paul, Frances Tiafoe, Holger Rune, Carlos Alcaraz czy Lorenzo Musetti. Niestety już na pierwszej rundzie debla swój występ w Paryżu zakończyła para Sander Gillé Jan Zieliński. Szkoda bardzo i uwaga, Belgowie podali, że to ostatni turniej dla pary Zieliński-Gillet. Rozstają się, polski zawodnik chce poszukać innego partnera. Zobaczymy, na kogo się zdecyduje. Występowali wspólnie od początku tego sezonu. Wyniki raczej nie były najlepsze, nie były też bardzo złe, ale myślę, że poniżej ich oczekiwań, zwłaszcza w turniejach wielkoszlemowych. Teraz pierwsza runda w Paryżu, wcześniej 1/8 finału w Melbourne. Osiągnęli wspólnie dwa finały w Marsylii i w Rotterdamie na początku roku. Zieliński jak na deblistę jest bardzo młody jeszcze, ma 28 lat, oby znalazł odpowiedniego partnera.
Wracając do Igi Świątek, to chciałem Wam przeczytać kilka najciekawszych moim zdaniem wypowiedzi naszej tenisistki po meczu z Emmą Raducanu. Na konferencji prasowej była kilkukrotnie pytana, jak spędziła ten czas między turniejem w Rzymie a Roland Garros. W stolicy Włoch odpadła, przypomnijmy, 10 maja w trzeciej rundzie po rywalizacji z Danielle Collins, a pierwszy mecz na Roland Garros rozegrała 16 dni później z Rebeką Szramkową w poniedziałek. Iga powiedziała: w ostatnich tygodniach za każdym razem, gdy wychodziłam na kort, czułam się inaczej, czasami czułam się tak pewna siebie, a czasami po prostu brakowało mi energii. Szczerze mówiąc, czasami tak się dzieje, że nie każdy dzień będzie tak dobry. Paryż to zupełnie inny turniej, jednak ostatnie dni chciałam wykorzystać, by popracować nad pewnymi rzeczami i trochę zmienić swoją mentalność, być bardziej tu i teraz, walczyć. Zobaczymy, co się wydarzy w przyszłości. Na pewno te dwa pierwsze mecze były całkiem solidne. Temat przygotowania mentalnego przewijał się w kolejnych pytaniach. Iga powiedziała także: w poprzednich turniejach za bardzo skupiałam się na błędach i byłam dla siebie dość surowa. To nigdy nie jest dobra droga, ponieważ przestajesz ufać swoim uderzeniom. Teraz o tym wiem, zajęło mi to dużo czasu, nawet jeśli mój zespół powtarzał mi to wcześniej, co mogę zmienić, nie wierzyłam w to. Czasami błędy, które popełniam, po prostu muszą się pojawić, muszę je popełnić, by dojść do pewnych wniosków. Po Rzymie w końcu zdałam sobie sprawę z tego, co robię źle. Wykorzystałam ten czas na to, by zmienić pewne rzeczy, ale jak powiedziałam, nie oczekuję niczego, po prostu staram się pracować dzień po dniu. Jeden z naszych dziennikarzy zapytał także Igę o przygotowanie mentalne, jak to jest, czy można już jakby raz na zawsze przygotować się odpowiednio psychicznie do rywalizacji sportowej, czy to jednak jest ciągły proces. Polka zapewniała, że absolutnie codziennie trzeba nad tym pracować i jeszcze dopytywana, czy kibice jej zdaniem to rozumieją, ona powiedziała, że to zależy, pamiętajmy, że nie wszyscy mają świadomość, jak działa sport. Ci, co mają zawód, w którym na przykład muszą publicznie występować, mogą to rozumieć lepiej. Nie oczekuję, że wszyscy to zrozumieją, bo ludzie oglądają sport przede wszystkim dla rozrywki, powiedziała nasza tenisistka. Niekoniecznie chcą to wszystko głęboko analizować, aczkolwiek nie rozmawiam z wieloma kibicami, by wiedzieć dokładnie, jak na to patrzą. Ja cały czas staram się powtarzać, że to jest jednak proces i praca z Darią Abramowicz to nie jest jakby produkt skończony. Nawet jeśli Iga w poprzednich turniejach, w ostatnich latach była bardzo mocna mentalnie, to nie ma gwarancji, że zawsze tak oczywiście będzie, bo przecież bywają górki, bywają dołki. W poprzednich miesiącach bardzo dużo miała trudnych przeżyć za sobą, aczkolwiek oczywiście też współpraca Igi z Darią podlega ocenie często krytycznej, jak to można przeczytać w polskich mediach czy w komentarzach kibiców. I na koniec jeszcze ważna informacja, jaka napłynęła z Niemiec. Otóż Iga Świątek znalazła się na oficjalnej liście zgłoszeń do turnieju w Bad Homburg, który odbędzie się w dniach 21-28 czerwca. To impreza rangi WTA 500 odbędzie się w ostatnim tygodniu przed Wimbledonem, który to ruszy 2 dni po zakończeniu właściwie zawodów w Bad Homburg. Iga tam grała 2 lata temu, w sezonie poprzednim nie wystąpiła w żadnym turnieju przygotowującym do Wimbledonu, podobnie jak 3 lata wcześniej. Z kolei gdy grała właśnie w Bad Homburg, to niedługo później w Londynie w turnieju wielkoszlemowym doszła do ćwierćfinału. To jest dotychczas jej najlepszy wynik właśnie w tej imprezie wielkoszlemowej. Wim Fissette od początku ich współpracy powtarzał, że będą chcieli zagrać co najmniej jeden turniej na kortach trawiastych przed imprezą docelową, czyli Wimbledonem. Swoją drogą dyrektorką tej imprezy w Bad Homburg jest od niedawna Angelika Kerber, była wybitna tenisistka, była liderka światowego rankingu, mistrzyni wielkoszlemowa. W tych zawodach ma wystartować także inna nasza tenisistka Magdalena Fręch, a ponadto na liście znalazły się m.in. Pegula, Paolini, Andriejewa, Badosa, Svitolina czy Bencic. Mocna obsada, chociaż najmocniejszy na trawie przed Wimbledonem będzie turniej w Berlinie, który startuje już 16 czerwca, czyli tydzień po Roland Garros. To także zawody rangi WTA 500, ale biorąc pod uwagę nazwiska, to brzmi praktycznie jak tysięcznik. Tam będą wszystkie największe gwiazdy kobiecego tenisa, z wyjątkiem Igi Świątek, wszystko na to wskazuje. Ma być chociażby Aryna Sabalenka także i Coco Gauff, Jessica Pegula. Iga tradycyjnie po Paryżu zwykle najpierw odpoczywa, zobaczymy też, jak daleko w tym roku dojdzie na Roland Garros. I na koniec piszcie koniecznie w komentarzach, czego spodziewacie się przed kolejnym meczem Igi Świątek w stolicy Francji, jak patrzycie na jej decyzję, by grać w Bad Homburg i czy jesteście zaskoczeni, że Jan Zieliński i Sander Gillé zdecydowali się rozstać. Zapraszam do subskrybowania kanału, do oglądania innych materiałów na kanale Program Tenisowy. Trzymajcie się mocno, pozdrawiam.